Hej, dzisiaj znowu Chińczyk. Słuchajcie, jak kobieta, inaczej, cofnę się o 4 lata, kiedy tu pierwszy raz, 5 lat, kiedy pierwszy raz przyjechaliśmy do Kołobrzegu z rodzicami, a czwarty rok, kiedy jestem w sanatorium. Do Chińczyka chodzę zawsze. Ja zresztą lubię Chińczyki, bo tam zawsze coś się fajnego znajdzie. Z gołą ręką nigdy się nie wychodzi. I tutaj w Kołobrzegu u Chińczyka zawsze sprzedają Ukrainki. Wiem, bo jak wiecie, się pozdrawiamy, dziękuję sobie i tak dalej, bo coś pytam, no to ta naleciałość ukraińska jest w wymowie. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że to co roku jest ktoś inny. Raz przeważnie to są bardzo młode dziewczyny, one tak jakby za karę tam były. No się trochę też nie dziwię, bo nie dość, że młode, każą pracować, trochę języka nie znają i tak dalej, więc trochę się nie dziwię. No ale to tak też nie jest fajne, jak tak się wchodzi do sklepu i ktoś jest niezadowolony z życia, w ogóle, że tam jest. A w tym roku już jestem trzeci raz w Chińczyku i dlatego, że to sobie już wcześniej nałożyłam takie coś, że 2 razy w tygodniu pójdę o jakąś fajną rzecz, ale chodzę też z tego, że jest tam przemiła pani. Pani jest około 50, jest tak przemiła, może nie jest uśmiechnięta, bo widać, że też jest zmęczona, sterana życiem, ale faktycznie jest no, inna, coś innego fajnego od niej bije, taka radość, jakby pozytywizm. I słuchajcie, zmierzam do tego, zobaczcie, jak mi zapakowało. Kupiłam figi, majteczki dla Julki. Słuchajcie, każdą rzecz złożyła, no wyjmę Wam, słuchajcie, złożyła w kosteczkę, wszystko złożyła elegancko i wszystkie, ile tutaj kupiłam tych par majteczek, włożyła pięknie do małej reklamóweczki. Podziękowała pięknie, życzyła miłego dnia, nawet ja nie zdążyłam tego zrobić. Już Wam mówię. Tu takie galotki za 9 zł. Oj, fajnie, że odwróciłam. Tu takie galotki za 9 zł. To bardziej takie filmik dla dziewczyn. Tu są galotki za 6 zł. Julka strasznie lubi te takie bezszwowe. Ja to nazywam bambusowe, ja ich nie lubię, a Julka je lubi. Z tyłu taka koroneczka. Tu są galotki za 8 zł. O, takie już kupowałam w zeszłym roku. Byłyśmy bardzo zadowolone, znaczy w sumie nadal jesteśmy, bo jeszcze nie do zdarcia, ale gadków nigdy za wiele. Jeszcze taki jaśniejszy, siwy też, ten taki bezszwowy. 8 zł.
I też tył jest taki tutaj z tą gumeczką, koronka, a te bezszwowe to nie miały koroneczki, tylko były takie jednolite. Czyli każdy w sumie i inna cena i inne przy pasie. I tu ostatnie po 5 złociszy. Takie granatowe z koronki, tu 5 złociszy. To był tył, tu jest przód. Jeszcze je muszę kupić w Leclercu. Ostatnio kupowałam właśnie w tamtym roku takie fajnackie galoty po 8 zł, więc jeszcze i takie zakupię. No i co? No i fajnie, że Ukraińcy tutaj są, bo są bardzo mili i w ogóle jest ekstra. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.